Dzień dobry, witam serdecznie. Kochani, nie jestem dzisiaj u siebie, dlatego y, dzisiaj będzie króciutko i opowiem o wszystkim, co się wydarzyło w tym tygodniu. Kochani, jestem w Polsce i dzisiaj mamy środę, tak, kolejny live i uczestniczyłam w sobotę w kolejnych zajęciach z uzdrawiania duchowego. Przygotowanie do egzaminu trwało prawie dwa lata i w tym momencie udało mi się, przystąpiłam do egzaminu i tutaj chcę pochwalić się moim certyfikatem przystąpienia i yy, znaczy ten certyfikat potwierdza, że dokładnie od dziesiątego grudnia jestem już również członkiem Polskiego Stowarzyszenia Duchowych Uzdrowicieli, w skrócie P S D U, i mam pełny tytuł duchowego uzdrowiciela. Na czym to polega? Duchowe uzdrawianie to jest to taki proces przywrócenia równowagi ciała, umysłu i ducha dla osoby, która to przyjmuje. Jest to naturalne, nieinwazyjne, taki proces. Jest to holistyczne podejście do człowieka i proces ten ma na celu pobudzić, yy, znaczy samo uzdrawianie duchowe ma na celu pobudzenie procesów uzdrawiania na wielu płaszczyznach, na płaszczyźnie duchowej, fizycznej, emocjonalnej. Uzdrawiamy ciało, umysł, duszę. I na celu jest uzyskanie wewnętrznego spokoju, lepszego samopoczucia i to wszystko właśnie robi duchowy uzdrowiciel. Zdarza się również oczywiście duża poprawa zdrowia fizycznego, ale nie można też bagatelizować wizyt u lekarza. Także jeżeli ktoś jest w procesie leczenia, w procesie rekonwalescencji, gdzie jeszcze jest wymagana obecność lekarza, to jak najbardziej trzeba korzystać. Tak samo jeżeli są jakieś leki przepisane, nadal jak trzeba je przyjmować. Natomiast samo duchowe uzdrawianie wspomaga ten proces zdrowienia, proces y, lepszego samopoczucia, aby się czuć dobrze, y, wspaniale i coraz lepiej po prostu. To tyle dzisiaj tak naprawdę w skrócie, bo ja jeszcze o tym duchowym uzdrawianiu będę szerzej rozmawiać tydzień temu. Ale dzisiaj, tak jak mówię, że nie jestem u siebie w domu, jestem gdzie indziej i nie mam jakby możliwości też zbyt długo y, transmitować live'a. Dlatego naprawdę dzisiaj tylko od serca witam się z Wami wszystkimi i y, głębiej, tak, i czy jakieś pytania dotyczące duchowego uzdrawiania, to proszę pod tym filmikiem króciutkim, tak, pod tą transmisją zadawać, na czym to polega. No właściwie tu w skrócie powiedziałam, że to chodzi głównie o poprawę zdrowia, ale takie właśnie pobudzenie tych procesów ku zdrowieniu, ku lepszemu samopoczuciu, uzyskanie spokoju. O, Moniczko, witam, witam Cię również serdecznie. Ważne jest, aby też y, przyjmować, tak? Bo jeżeli jesteście u jakiegokolwiek y, uzdrowiciela czy osoby, którą, która chce dla Was dobrze, to ważne, żeby to przyjmować, żeby po prostu y, nie negować, tak? Bo jeżeli negujemy, jeżeli mówimy, a to mi i tak nic nie pomoże, no to to jest takie troszeczkę bezcelowe, tak, działanie. Ale jeżeli y, masz otwarty umysł, serce i potrafisz przyjąć to, co daje ci ktoś inny i jest to na pewno dobre, to wówczas jest y, to z korzyścią dla ciebie. Ja od teraz od dokładnie od dziesiątego grudnia należę już do Stowarzyszenia Duchowych Uzdrowicieli, gdzie jest kodeks, gdzie są pewne wytyczne, gdzie po prostu mamy swoje zasady i no jest to jakby też takie, taka pewność, tak, dla pacjenta, klienta, że jest w dobrych rękach, że nic mu się nie stanie, że gdyby coś, to zawsze może się zwrócić wyżej, dowiedzieć się więcej, jest strona właśnie P S D U, także Można się zapoznać z opiniami, działalnością stowarzyszenia, a jest to na pewno ku temu, aby ludzie czuli się lepiej, aby ich życie było takie w spokoju, łatwiejsze, no i w zgodzie, tak? Bo jeżeli żyjemy z poziomu serca, to o czym mówiłam wcześniej, to całe to nasze życie jest wtedy takie spokojne, radosne, tak? Potrafimy czerpać z każdej sytuacji momenty dla siebie, potrafimy czuć się dobrze. A o to w tym chodzi, tak? Żeby żyć w radości, ale w spokoju, w spokoju ducha. No i właśnie jeżeli gdzieś tam jakieś są niezgodności, to bardzo właśnie pomaga ten proces uzdrawiania, duchowego uzdrawiania, bo to jest taki chyba też pierwszy krok, aczkolwiek zawsze po rozmowie z osobą, do której się zwracacie, czy to uzdrowiciel, czy hipnoterapeuta, czy ogólnie tak, osoba, która zajmuje się holistycznie człowiekiem, to można tam znaleźć coś dla siebie i ustalić tą drogę ku zdrowieniu, drogę ku lepszemu samopoczuciu. Także zawsze się coś wybierze, a jest to też wskazane przy wszelkiego rodzaju leczeniach, bo jeżeli leczymy się na przykład u specjalistów wszelkiego rodzaju, no to też wierzymy, że będzie lepiej, tak, że wyzdrowiejesz, że będziesz się czuć dobrze, ale w tym momencie, jeżeli to jeszcze wspomożesz sobie, tak, te procesy zdrowienia duchowym uzdrawianiem, no to na pewno bardzo szybko i sprawnie to przebiegnie. Dlatego polecam, zachęcam do korzystania z duchowego uzdrawiania i no jest to też ważne, tak, w tym procesie, kiedy te energie wokół nas są niekoniecznie zawsze przyjazne i korzystne, to wtedy taki duchowy uzdrowiciel też jakby pomaga, no, pomaga, tak, oczyścić, ułożyć tą aurę, tak, tą energię płynącą, tak, przez ciebie, żeby ona była właściwie osadzona w tobie i przepływała w zgodzie i w harmonii, tak, i żeby był balans w zdrowiu, tak, dusza, ciało, umysł. Poza tym w duchowym uzdrawianiu korzystamy z energii źródła, czyli energii boskiej, energii wszechświata, można zwać jak kto tam chce, bo zamysł jest jeden. Łączymy się ze źródłem, z górą. Ta energia przepływa przez duchowego uzdrowiciela, czyli w tym przypadku przeze mnie. Jestem takim przekaźnikiem, tak? I przekazuję poprzez ręce, poprzez czasami dotyk, czasami wystarczy w odległości. Większość tych spotkań to jest działanie na odległość i po prostu ta energia się układa odpowiednio i płynie tak, jak powinna. Dlatego daje to przede wszystkim ukojenie, spokój, harmonię, balans, tak, zdrowia, w zdrowiu fizycznym, emocjonalnym, duchowym. Energie się układają. No balans, balans we wszystkim. I powrót jest do dobrego samopoczucia. Można również wspomagać się później innymi procesami, wizualizacją, medytacją, oddechem, ale czasami też jeszcze, jeśli chodzi o duchowe uzdrawianie, może być, że wystarczy jedno spotkanie, ale to jest tak, jak idziesz do specjalisty, czasami jest wymagane więcej, tak, spotkań, na przykład raz na tydzień czy dwa razy w tygodniu i taką średnią to jest na przykład sześć spotkań, kiedy znacząco już poprawia się nasze samopoczucie, zdrowie i lepszy odbiór tej rzeczywistości, bo jest to na pewno odczuwalne później. No to tak właściwie dzisiaj o tym chciałam powiedzieć w skrócie, bo mówię, nie jestem u siebie w domu, nie będę tutaj się rozgadywać dzisiaj, tylko tak króciutko chciałam o tym powiedzieć, tak jakby też się, yy, znaczy, no powiedzieć o tym, tak, bo to jest dla mnie takie dość ważne. Nie powiem pochwalić się, no ale w jakimś sensie tak, bo yy, żeby otrzymać ten certyfikat i przynależeć do tego Stowarzyszenia Duchowych Uzdrowicieli, to prawie dwa lata uczyłam się, przyjeżdżałam na spotkania, czasami online, uzdrawiałam, no różne rzeczy się działy. No i w tej chwili y, efekt jest taki, że <laughs> jestem z tego powodu już bardzo zadowolona i teraz po prostu chcę się tym dzielić y, z Wami, żeby y, pomóc Wam w Waszym życiu, w lepszym samopoczuciu, no głównie te emocje, emocjonalnie, psychicznie, odnaleźć spokój ducha, balans w odczuwaniu tego świata. To jest bardzo ważne.
No, to, to na dzisiaj naprawdę tylko tyle. Dziękuję pięknie za wysłuchanie i do zobaczenia za tydzień w środę i to już sobie tak szerzej porozmawiamy o wszystkim. Pozdrawiam serdecznie. Gosia Król, Kolorowy Horyzont.